Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam filmik, jak rozrobić hormon wzrostu i jak sprawdzić hormon wzrostu, czy nie macie wyjebek. Oczywiście film jest dokumentalny i zaznaczam tutaj, że nie namawiam do jakichkolwiek brania używek oraz sterydów. Film jest czysto naukowy. Więc tak, moi drodzy, co jest Wam potrzebne? Sól fizjologiczna do wstrzykiwań. Tu akurat mamy pięć mililitrów. Może być woda do iniekcji. Tak to się teraz profesjonalnie nazywa. Do kupienia w necie bez recepty. Ja zawsze używam sobie jeszcze strzykaweczki. Tu w tym przypadku trójka, ale wolę, wolę dwójki. Igła zero dziewięć. Tutaj niszczymy wieczko. W jednej ampułce hormonu mamy dziesięć jednostek. I teraz tak. I tu mega częste pytanie, które się pojawia. Mam tutaj jeden mililitr soli fizjologicznej do wstrzykiwań. Więc jeżeli ten jeden mililitr wleję tutaj, ile tu będzie jednostek hormonu? Dalej dziesięć. Tu jest taka tableteczka czy proszek. Czy wpierdzielę tu jeden mililitr, czy dwa mililitry, czy trzy mililitry. Dalej tu jest dziesięć jednostek. Żebyście to sobie zapamiętali, bo naprawdę łapiecie się na tym strasznie. Bardzo dużo ludzi nie wie, o co chodzi. Wlałem tu jeden mililitr, czyli mamy tu dziesięć jednostek. I teraz tak. Strzykawka insulinowa z igłą na stałe. Moim zdaniem to jest kondom. Ja preferuję strzykawkę insulinową z wymienną igłą. Dlaczego? Bo igłę sobie wyciągam, wkładam sobie dziewiątkę i tu jest akurat od zera do dziesięciu, czyli będzie odmierzone dziesięć jednostek. Dosyć fajnie się to mierzy. Trudno dostępne są te strzykawki jak coś. Nic nie może zostać, pamiętajcie. Jest. I teraz tak. Zdejmujemy. Zdejmujemy igłę. Nakładamy mniejszą.
Będzie widać? Jest. Yy... Nie, sorry, tu jest akurat do czterdziestu. A już myślałem, że do stu. Ale dobra. Macie po kreskach, łatwo to sobie odmierzyć. Tu ile mamy? Przepraszam bardzo, tu jest do stu. Yy, no to pokażę na tym przykładzie. Tu mamy do stu, no to wiadomo, jedna jednostka, dwie to dwie jednostki, trzy, cztery, pięć i tak dalej. No to samo tutaj z mierzeniem yy, jest łatwo. I teraz jak zbadać hormon wzrostu? Najlepiej na czczo. Pojechać na badania, zbadać sobie hormon wzrostu, wtedy macie wynik. Na drugi dzień, załóżmy, wpierdzielicie sobie trzy czy cztery, czy tam pięć jednostek podskórnie, czy tam domięśniowo. Godzinka, dwie, jedziecie sobie na badania i znowu robicie sobie wynik badania hormonu wzrostu. Bo dodawałem to na, ostatnio na filmie. Wrąbałem tutaj sześć jednostek, a wyszło mi osiem na badaniach. Także jak ktoś nie wierzy, to proszę do wcześniejszego filmiku. Tak sprawdzamy hormon wzrostu, tak sobie rozrabiamy hormon wzrostu. Po rozrobieniu, moi drodzy, cyk, do lodóweczki i można się dziabać. Okres półtrwania hormonu to jest osiem godzin. Także jak ktoś chce sobie przypierdzielać pięć jednostek dziennie, to proponuję rano, południe, wieczór. Albo rano, wieczór. Wtedy ten hormon będzie cały dzień yy, krążył w organizmie. Tak to, moi drodzy, wygląda. Fajnie. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za uwagę. Jak zwykle mile, miłe komentarze, łapka w górę. No i oczywiście jak ktoś ma problem z tym, no to również się tyczy peptydów. Na każdym opakowaniu, moi drodzy, piszę. Tu napiszę G H, y, temperatura, w jakiej ma to przebywać i ile jest jednostek. Tak to wygląda. Jeszcze raz dzięki. Mam nadzieję, że materiał się przyda. Do zobaczenia i usłyszenia w najbliższym czasie.